Dobrze, mam tu pana CV, więc możemy zaczynać.
Jasne.
Pan Marek, zgadza się?
Zgadza.
Na podobnym stanowisku był pan mniej więcej 2 lata.
Tak, 2 lata.
Biegle włada pan angielskim.
Yes, that's true, sir.
Świetnie.
Oraz hiszpańskim. Hola, muchachos.
Dobrze. Refleks! A, bardzo dobrze. Tak. Jakby pan mógł być zwierzęciem?
Lampartem.
A dlaczego?
Dlatego, że jest szybki, odważny i pracuje zespołowo.
O, widzę, że jest pan przygotowany.
Zawsze.
A co by zrobił ten lampart, gdybym mierzył do niego ze strzelby?
Oczywiście wskoczyłby na drzewo.
Na to drzewo, gdzie tam jest mój kolega, też myśliwy i też ma strzelbę?
Który kolega? Ten, którego przed chwilą zjadłem? A teraz lampart zeskakuje z drzewa i niezwykle cicho podchodzi swoją ofiarę.
Lampart zapomina, że ja mam strzelbę. Aha.
O! A kto to jest za panem? Czyżby cała moja wataha?
Jaka wataha? Przecież ja myślałem, że to wilki mają watachy.
A bo ja jestem lampartem, który się wychował wśród wilków. Au!
Aha, to ciekawe, co te wilki powiedzą, jak zacznę do nich mierzyć z mojego shotguna.
A nie przeładował pan shotguna.
No co to za problem, to już ładuję.
Ja, ha! I teraz ja mam pana shotguna.
No gdzie, jak? Przecież pan jest lampartem.
A kto to powiedział?
No pan to powiedział.
To teraz jestem Czarną Panterą, tym z Avengersów. Wakanda forever!
No dobrze, to... A Czarna Pantera to w ogóle umie się teleportować?
Bo co?
Bo to... Ha?
Szkoda tylko, że teleportował się pan w Mordor.
Mordor! I co? Ja mam pierścień! I właśnie go nakładam i jestem niewidzialny.
Mam na sobie żółtą sukienkę.
Jaką kurwa żółtą sukienkę?
Bo jestem Pandora, księżniczka, królowa elfów. I uwodzę cię swoim seksem.
Nie mam oczu! Ha, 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 nie mam oczu! Rzucam na ciebie zaklęcie Agamotto! Ha, ha, ha.
Pam! Za późno, doktorze Strange. Wszyscy Avengerzy już nie żyją. Hadouken!
Finish him!
Fatality! Następny proszę.
Backdoor. Wyjście awaryjne. Nowy odcinek w poniedziałek o 22 w Comedy Central.